To most kolejowy? Pięknie. Przejedziemy na drugą stronę. Przejedziemy. A jeśli mostu nie ma? Musisz krakać od samego rana. Pomyśl, że tam jest. To będzie. Most jest cudowny. I na pewno cały. Już nie stoi. Widzisz, jakie skutki ma krakanie? Nie moja wina. Od rana pieściłem go w myślach. Co teraz? Musimy znaleźć inny most. A niby gdzie? Znowu kraczesz. Odrobinę wiary. Wiary. Poszaleliście? Ty grysy dopadły nas w Bukach. Wiecie co to znaczy? No? Przestań krakać. Spójrz, jak tu pięknie. Powiedz coś, co uraduje nasze serce.